Witajcie, młodzi odkrywcy. Dzisiaj zabieram Was do krainy gwiazd muzyki. Zapraszam! Co powinna mieć gwiazda muzyki? Hmm.
Okruszek, urzekłam buchę, bardzo go lubię, przyznać to muszę.
No tak, przede wszystkim umiejętności wokalne. Ale czy jest jeszcze coś, co jest atrybutem gwiazdy muzyki? Każdy z nas nie jeden raz to robił. A co? Hm? Śpiewał do dezodorantu, albo lakieru do włosów, albo pianki do włosów, albo żelu do golenia. Ale dzisiaj, e, starsi oczywiście żelu do golenia, ale dzisiaj każdy z Was będzie mógł zrobić swój własny mikrofon indywidualny, do którego będzie mógł śpiewać niczym największa gwiazda muzyki. Będziecie potrzebować białe kartki, farby i rolka po papierze, pędzle, woda, ręcznik papierowy, kreatywne rzeczy, klej oraz nożyczki. Najpierw rozłóżcie kartki, tak żeby nie zabrudzić powierzchni, na której będziecie wykonywać swój mikrofon, a następnie e, ręcznik papierowy zwińcie w kulkę i tę kulkę owińcie e, białą kartką papieru. Można troszkę ugnieść i to będzie nasze sito mikrofonu. Następnie weźcie rolkę papieru, e, znaczy mm, rolkę po papierze, myślę, że teraz wszyscy mają tego dużo. E, I obydwie rzeczy pomalujcie przy pomocy czarnej farby. No, czarno.
Gdy macie pomalowane już obydwa elementy i elementy zostawiliście do wyschnięcia, możecie zabrać się za kreację waszego mikrofonu. Ale pamiętajcie, że wszystkie elementy rączka do mikrofonu i sito muszą być suche. W takim razie teraz to już wasza własna inwencja twórcza, jak będzie wyglądał wasz wymarzony mikrofon.
Do zmontowania mikrofonu ja użyję kleju na ciepło, ale jeżeli takiego pistoletu nie macie, możecie użyć spokojnie kleju typu Magik. Będzie on oczywiście dłużej czekał na wyschnięcie, ale efekt będzie ten sam. Na górną część nakładamy tutaj w tym miejscu klej. O. I następnie wkładamy i przyklejamy. I właściwie nasz mikrofon jest już gotowy. Możemy także w górnej części namalować siatkę, taka jak jest w mikrofonach. Możemy sobie jeszcze uformować taki mikrofon, ale myślę, że z takim mikrofonem nie jedna gwiazda zaczynała. Dobrej zabawy i czekam na zdjęcia waszych mikrofonów pod postem.